Siema wędkarze, wybrałem się dzisiaj na ryby. Nie było mnie parę dni, bo pogoda nie dopisuje. Dzisiaj akurat wyszło ładne słońce, to można byłoby wyjść na rybki. Dostałem ostatnią informację od jednego z Was, że źle złożyłem podpórkę. Dzisiaj już ją złożyłem prawidłowo. Dziękuję za informację. Zobaczymy. Pokażę Wam, jak będzie coś brało, to nakręcimy dalej. Widzowie, mamy pierwsze branie małe. Zobaczymy, co dalej. Coś bierze. O, coś siedzi. Jest pierwsza ryba. Mamy, widzowie, pierwszego karpia. Ładny, ładny. Grubiutki, jak nie wiem. O. Spokojnie, spokojnie. Wypuszczamy. Jest pierwszy. Jest ładny karpik.
Ładnie, jak na razie jeden jest. Niedawno przyszliśmy. Nie wiem, z, z pół godziny może temu. Nie mierzyłem go, bo nie wziąłem maty, a nie chcę męczyć ryby. Niech płynie sobie. Mamy kolejne branie. Jest, siedzi. Coś małego chyba. Zaraz wpłyniesz mi na tą żyłkę. Mamy kolejnego karpia. Troszkę mniejszy niż tamten. Ale i tak fajny. Wyciągniemy haczyk, no. Spokojnie. Takiego mamy. Trochę mniejszy niż tamten, ale tak ładny.
Jak na razie dobrze idzie. Już drugi. Łapę na orzech tygrysi z kukurydzą. Jak na razie jest dobrze. Myślałem, że nawet spoko jest. Nakręcę za chwilę. Równa godzina minęła, już dwa karpie. Jeden pełnołuski, drugi królewski. Posiedzimy jeszcze trochę, zobaczymy. Może coś innego się złapie jeszcze. Będę was informował. Dzięki widzowie za dzisiaj, za oglądanie. Zobaczymy się następnym razem na kolejnych połowach. Dzięki i na razie.